Kraków to stolica Polski, perła ukryta we mgle, z najdalszych krain zamorskich każdy wspomnienia tu śle. Więc chociaż będę daleko, gdy los mnie rzuci precz, ale zawsze będę pamiętał, co w życiu mym ważne jest. Cracovia i jej barwy, Cracovio, po prostu kocham cię. Cracovia, cóż bardziej polskie niż twoja czerwień i biel. Chociaż czasami przegramy, różnie bywało, ty wiesz. Kochałem cię w okręgówce i w pierwszej lidze też. Cracovia i jej barwy dwie, Cracovio, po prostu kocham cię. Cracovia, cóż bardziej polskie niż twoja czerwień i biel. Pamiętaj, że jesteś z Krakowa. Pamiętaj, że masz nowe. Pamiętaj te święte słowa. Nigdy nie Cracovia i jej barwy dwie, Cracovio, po prostu kocham cię. Cracovia, cóż bardziej polskie niż twoja czerwień i biel.
Bo lepiej się nie mogło to ułożyć, schodzimy z prowadzeniem jeden do zera. Niestety, to co wypracowaliśmy w czterdzieści pięć minut pierwszą, tak naprawdę straciliśmy w przeciągu, nie wiem, dwóch, dwóch, trzech minut drugiej połowy. Tak, no, już pierwsza akcja była bardzo groźna, ale jeszcze nie doszło do, do zakończenia jej bramką, natomiast bramkę, którą straciliśmy, tak, to jest bramka na poziomie, że tak powiem, juniorskiego. Po prostu potrzeba było większej agresywności, konsekwencji i ta bramka by nie wpadła, nie wiadomo, jak się ten mecz potoczył dalej, bo, bo Cracovia musiała atakować, a tak jak widzieliśmy dzisiaj w ataku pozycyjnym szło to, że tak powiem, średnio, bo posiadanie było w jakimś tam stopniu, natomiast to się nie przekładało na zbyt wiele, wiele sytuacji. To oczywiście Cracovia też jest bardzo groźnym przystępem atak gry i to było ryzyko, że stracimy bramki. Tego się udało zapobiec, ale, ale, ale dwie proste bardzo bramki i przegrywamy.
Strzelił bardzo ważną bramkę dającą nam zwycięstwo, także dużo powodów do radości. No ale żeby się tym nie zachłysnąć, spokojnie, mamy trzy punkty, przed sobą kolejny mecz, teraz dwa dni odpoczynku dla chłopaków i od poniedziałku startujemy z akcją Piast. Dziękuję.